Zbliżają się wakacje, więc coraz więcej ludzi chce wyrobić sobie paszport. Wprawdzie kolejki nie są już tak duże jak w lutym czy w marcu, kiedy po agresji Rosji na Ukrainę mieszkańcy regionu tłumnie ruszyli do biur paszportowych, ale i tak trzeba swoje odstać.
To było dzisiaj trzecie podejście i dzisiaj się akurat udało tak w sam raz, ale wcześniej jak byłem, to kolejki, biletów brakowało i tak dalej, nie? Także dzisiaj się udało i dość sprawnie to poszło, nawet ludzi dzisiaj tyle nie ma, nie? Także jakoś wyjątkowo, nie wiem, początek tygodnia.
Pierwsze podejście, ale brat mówi, że jest bardzo szybko w tej chwili, wszystko sprawnie, także jest rewelacja, dlatego szybko spieszymy z żoną, wróciliśmy teraz nad morza i lecimy zrobić szybko paszport.
Wniosek paszportowy można złożyć w dowolnym miejscu, w tym samym trzeba go odebrać. Jak długo pani czekała na to?
Bardzo szybko, około tygodnia.
Czyli tydzień temu pani składała?
Tak, tylko ja składałam w Sosnowcu.
W kwietniu w całym województwie śląskim przyjętych zostało ponad 13 tysięcy wniosków paszportowych. W marcu było ich o 17 tysięcy więcej.
Kolejki są w każdej jednostce naszej. W Katowicach jest troszeczkę może wygodniej, bo mamy system kolejkowy, który usprawnia tą obsługę, więc te osoby, które pobiorą bilecik w danym dniu, mają tą gwarancję obsługi, więc jest na pewno wygodniej.
Ze względu na duże zainteresowanie wyrobieniem paszportu cały czas będą obowiązywały tzw. soboty paszportowe. Do końca czerwca w Bielsku, Częstochowie i Katowicach. Dodatkowo w każdy czwartek godziny pracy biur paszportowych w tych miastach będą wydłużone do 18.
Od śmierci Jerzego Pilcha minęły już 2 lata. Wybitny pisarz i laureat literackiej Nagrody Nike zmarł po ciężkiej chorobie w maju 2020 roku.
Pilch to jest fraza Pilcha. Czytamy jego zdanie, jego powtórzenie, amplifikację przymiotników i natychmiast słyszymy, prawda? Nawet to jego najsłynniejsze powiedzenie, powiedzieć coś to nic nie powiedzieć, przeszło już do języka potocznego i słyszymy go w różnych miejscach.
Jerzy Pilch w dzieciństwie mieszkał w Wiśle. Później wracał do swojego rodzinnego domu głównie po to, by pisać kolejne powieści. Teraz miasto odkupiło dom pisarza od jego córki za 700 tysięcy złotych.
Trochę to jest takie jak wchodzenie do książki, takie przeżycie. Przeglądam różne artefakty, ale też oczywiście zaraz pędzę do tych biblioteczek. Widzę tam lektury, książki, które on mówi, że je wyrzuca, ma ich za dużo, ale pewnie powstałby fantastyczny kanon literacki, gdybyśmy przejrzeli te półki z książkami.
Willa przy ulicy Partecznik 5A w Wiśle ma zostać połączona na stałe z organizowanym w Wiśle festiwalem Granatowe Góry, którego patronem jest właśnie Jerzy Pilch.
To jest nowa impreza właściwie, czeka nas druga edycja i idea Idea samego festiwalu jest taka, że to ten dom powinien być centrum festiwalu, powinien być biurem festiwalowym, ale powinien być też większą instytucją. No, nad tym teraz trwają prace, nad koncepcją. Prawda?
A ta między innymi zakłada przekształcenie domu rodzinnego Jerzego Pilcha na przykład w dom pracy twórczej dla pisarzy stypendystów, którzy mogliby tutaj pisać swoje książki, ale nie tylko.
Takim, w którym młodzi twórcy, może pisarze znaleźli trochę takiego odetchnienia do tego, aby tworzyć. Nie tylko pisać, ale być może malować, być może jeszcze inne formy działalności artystycznej będą wchodziły w grę. To wszystko będziemy teraz lada dzień, że tak mówię, powiem szczerze, no, uściślać.
Nowa instytucja kultury ma być jednostką podlegającą Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Śląskiego.
Jeśli garbicie się przed komputerem, to jest na to rada, a przynajmniej tak zapewnia wynalazca koszulki prostującej. Wystarczy ją ubrać i już.
Działa właśnie dzięki temu, jak jest uszyta, z czego, jaką ma konstrukcję, jakie materiały, szwy. Gdy garbimy się, jest nam niewygodnie. Chcemy się wyprostować. Ona prowokuje do ruchu, motywuje do tego, żebyśmy się wyprostowali, zadbali o sylwetkę.
To tylko jeden z ponad 200 wynalazków, które przez 2 dni będą prezentowane w katowickim Spodku podczas targów Intarg. Gdy już usiądziemy prosto, możemy zacząć odpoczywać. Bo jeśli jesteśmy na przykład kierowcą wózka widłowego, ten może jeździć i pracować za nas sam. Takie rozwiązanie stosowane jest już w niektórych halach produkcyjnych na Śląsku.
Na szczycie wózka jest umieszczony skaner laserowy, który pozycjonuje ten wózek względem hali, czyli monitoruje, gdzie jest ściana, gdzie jest regał, w którym miejscu hali dokładnie wózek się znajduje. Natomiast dodatkowe skanery laserowe umieszczone przy powierzchni dbają o bezpieczeństwo i o wykrywanie palet.
Po pracy, którą wykonał za nas autonomiczny wózek widłowy, możemy pojechać na wakacje, na przykład samolotem. A żeby było bardziej ekonomicznie i ekologicznie, wynalazcy z Politechniki Rzeszowskiej proponują stosowanie takiego turboalternatora lotniczego.
Silnik będzie lżejszy, więc bilety mogą być tańsze, ponieważ mniej paliwa będzie wykorzystywane. Będzie też bezpieczniej ze względu na to, że będziemy mieli dodatkowy system sterowania i ewentualnego hamowania silnikiem, więc w sytuacjach kryzysowych nie będzie dochodzić do tego, że silnik może się nam rozkręcić, co może spowodować jego uszkodzenie.
Niektóre z wynalazków prawdopodobnie nigdy nie znajdą praktycznego zastosowania, a jeśli nawet znajdą, to szybko mogą też stać się przeżytkiem. Przykładem jest choćby legendarny już iPod. Dziś, po 21 latach, firma Apple zdecydowała, że przestanie go produkować.
There it is, right there.
Mimo wszystko z pewnością nie jeden z wynalazców chciałby podzielić sukces szefa Apple. W tych dniach Katowice są oknem wystawowym dla różnych wynalazków.
Dla inwestorów jest to niezwykle ciekawe miejsce. Jest tu zgromadzenie innowacji z wielu branż, tak jak mówiłam, już zaawansowanych, także część z nich wymaga już małych nakładów, żeby je wdrożyć.
Ale walka jest również o prestiż, bo podczas każdej edycji targów nagradzane są najciekawsze wynalazki.
Patrzymy na to, czy
Nie stwarza to zagrożenia nadmiernego przetwarzania energii, po pierwsze, i po drugie, jakie to ma znaczenie społeczne.
Bo jak wiadomo nie od dziś, potrzeba jest matką wynalazków. No może czasem też lenistwo. W takich warunkach leczą się teraz pacjenci oddziału otolaryngologii w Samodzielnym Publicznym Szpitalu Klinicznym imienia Andrzeja Mielęckiego w Katowicach. Przeprowadzony tu został kompleksowy remont. Jest też nowa aparatura medyczna.
Są świetne, a jedzenie jest przepyszne, no takie wspaniałe, że nawet się do domu nie chce wracać, chociaż dzisiaj wracam do domu.
Teraz na oddziale miejsce znajdzie 23 pacjentów. W każdej z sal chorych jest łazienka, a każde z łóżek jest oddzielone od pozostałych zasłonami. Na oddziale jest też sala wybudzeń, dzięki której po operacji pacjent przebywa jeszcze pod ścisłym nadzorem lekarza. Ale zmian jest więcej.
Przede wszystkim został całkowicie przebudowany blok operacyjny, to znaczy w tej chwili znajduje się on w innym niż poprzednio skrzydle budynku. Są dwie niezależne sale operacyjne z dwoma niezależnymi ciągami komunikacyjnymi.
Koszt inwestycji to niemal 12 milionów złotych. Całość została sfinansowana z budżetu szpitala.
Czas trwania inwestycji 2 lata. No i teraz, że tak powiem, pacjenci mają dużo lepsze warunki niż przed remontem. Sale są sklimatyzowane, z węzłami sanitarnymi.
Na oddziale otolaryngologii katowickiego szpitala przeprowadzanych jest około 1000 operacji rocznie.
Jeśli dobrze pójdzie, to w przyszłym roku mieszkańcy Wodzisławia Śląskiego będą mogli korzystać z w pełni zmodernizowanego ośrodka rekreacyjnego Balaton.
Mogłoby powstać większe miejsce na opalanie, wyczyścić trochę wodę. A tak to jest fajnie.
Każdy dzień tutaj przybywam i świetnie się tutaj czuję, świetnie odpoczywam.
A jest coś, co można by było tutaj zmienić?
No oczywiście, można by tutaj jeszcze jakoś tą wodę oczyścić, bo widzę, że nie jest ona na tyle czysta, żeby można zażywać kąpieli. Ja osobiście nie zażywam kąpieli ze względu na tą wodę.
Zbiornik zostanie wyczyszczony, a ponadto rozbudowany będzie plac zabaw. Powstaną porządne drogi rowerowe i boiska.
Chcemy troszeczkę cywilizacji, ponieważ mamy XXI wiek. Chcemy, jak już mamy, organizujemy kąpieliska, to chcemy, żeby te kąpieliska była z zapleczem sanitarnym, więc będzie zaplecze sanitarne, będzie zaplecze szatniowe, będą tarasy widokowe i będą również miejsca, które służą rozwojowi rekreacji. Tak? Powstaną stanowiska dla ratowników, takie z prawdziwego zdarzenia, żeby mogli pełnić swoje służby.
Będzie też wypożyczalnia rowerków wodnych i miejsca do grillowania. Największym kosztem będzie jednak przebudowa drogi dojazdowej.
Zaplanowaliśmy inwestycje w dwóch zakresach. Przede wszystkim przebudowę drogi dojazdowej do ośrodka rekreacyjnego Balaton wraz z przebudową parkingu, budową miejsc postojowych, nowymi nasadzeniami, nowym oświetleniem ulicznym, kanalizacją sanitarną, wodociągową.
Przed nami także jeszcze prace na terenie samego ośrodka rekreacyjnego.
Trwa procedura przetargowa na wybór wykonawcy prac. Te mają kosztować około 14 milionów złotych, z czego 13 milionów złotych to rządowe dofinansowanie. Po 2 latach przerwy powraca Speedway Euro Championship, czyli czterorundowy cykl zmagań o tytuł indywidualnego mistrza Europy w wyścigach żużlowych. Zawody odbędą się na terenie Polski, Czech i Niemiec. Pierwsza runda 2 lipca na stadionie w Rybniku.
Świetna stawka w tym roku, bo mamy naprawdę pięciu wyśmienitych uczestników. Siedzi z nami Mikkel Michelsen, dwukrotny już mistrz Europy i w tym roku będzie walczył o kolejne świetne, wspaniałe trofeum, które udało nam się przygotować. Do tego kilka naprawdę fantastycznych innych nazwisk, eliminacje, które w tej chwili się toczą, wyłonią kolejnych.
Poprzednie edycje imprezy odbywały się m.in. na Stadionie Śląskim. Tym razem obok Rybnika drugim polskim miastem goszczącym żużlowców będzie Łódź.
Sport, który można powiedzieć chyba odważnie, że jest sportem również rodzinnym, bezpiecznym jest od strony kibicowania. Można pójść całymi rodzinami, cieszyć się tymi wspaniałymi zmaganiami zawodników. Niebezpiecznym niestety, ale bardzo widowiskowym.
Dzisiaj rozpoczęła się sprzedaż biletów na wszystkie rundy Tauron SEC. Finał turnieju odbędzie się 23 września w Pardubicach.